Witam Was. Pokażę Wam teraz, jak używać PeopleRead.Me. To jest taka aplikacja do czytania książek. No więc ja i mój koziołek pokażemy Wam, jak się czyta książki na takim telefonie. Po kolei. Najpierw, no najprostsze to po instalacji naszej aplikacji ze sklepu Play należy ją uruchomić. Tak, uruchamiam. Ona się uruchamia i prosi nas o logowanie. Te rzeczy są zupełnie zwyczajne. Jeżeli nie chcemy się zalogować, aplikacja pokaże nam trochę darmowych książek i trochę darmowych czytelni. O tym za chwilę, co to jest. I od razu możemy chodzić i oglądać i czytać to, co jest u wszystkich. Natomiast jeżeli chcemy zobaczyć to, co jest u naszych przyjaciół, powinniśmy się zalogować. Żeby się pierwszy raz zalogować, otwieramy menu boczne i znajdujemy na samym dole link do zalogowania się. Pojawia się logowanie. Będę pokazywał teraz na telefonie. Tak. Oto ekran logowania jest ekstremalnie prosty. Dwie kreski. Zalogujemy się Facebookiem. To jest najszybciej. W zasadzie jak nie mamy konta, to wystarczy zalogować się Facebookiem i od razu mamy konto. Więc jest to ekstremalnie proste. Tak. Teraz otworzyła się moja ostatnio używana czytelnia. W tym przypadku nazywa się Historia i są w niej 4 książki. Taką książkę mogę oczywiście otworzyć w każdej chwili. Na przykład tą. Moja prywatna książka. Kupiłem sobie kiedyś, ale trzymam ją w PeopleRead.Me, bo jest ona wygodna do czytania w tej sytuacji. Tak, tu widzicie stronę książki. Jeżeli ten pasek jest zielony, to znaczy, że możemy ją czytać. Mamy do tego prawo. Jak jest czerwony, to zwykle możemy przeczytać połowę. Teraz ta książka się pobierze z serwera i będzie już na stałe na naszym telefonie. Teraz potrzebne jest połączenie z internetem, ale później nie będzie potrzebne. Będzie można już czytać w metrze, w tramwaju, w autobusie, nawet jak nie mamy połączenia z internetem.
Teraz książka się przetwarza, to znaczy program liczy, ile będzie miała kartek. Chwilę to trwa. Ale takie coś dzieje się tylko raz. W momencie, kiedy ładujemy książkę, później ona już nie jest liczona, tylko się od razu otwiera, co zaraz pokażę. Gruba książka. Tak. No, pokazała się okładka, jakaś taka nieduża. Proszę, czytamy dalej. Widzimy kolejne strony się. Ta była akurat pusta. No, pojawia się. Kolejna. O, mam spis treści, tak? Pokazuję spis treści. Akurat w tej książce spis treści. Dobra. No i możemy czytać. Tak widzicie, możemy czytać ją teraz na czarnym tle, żółtymi literkami. Taka książka jest bardzo czytelna, jak ma ktoś kłopoty z wzrokiem, oraz bardzo dobra do czytania w nocy. Możemy oczywiście sobie ją przestawić od góry i możemy czytać ją w tradycyjnym układzie, tak? Czyli jest czarno na białym. No, bardzo mocno. Czarno na białym. To jest dobre, kiedy jest jasno. W nocy lepiej nie czytać w tych warunkach, bo oczy bolą. Dobrze. To my już widzieliśmy książkę. Książkę się czyta zasadniczo normalnie. Możemy wrócić u góry. Był taki ikonka biblioteki. O, i zobaczymy, co w naszym menu. Zobaczcie, mam bardzo dużo czytelni. Czytelnie to są takie składnice książek, do których się można zapisać. Zobaczmy, jak wygląda moja czytelnia science fiction. Tak, ta czytelnia się pobiera teraz. O, widzimy, że mam dużo książek. Tak. Książki różne źródeł. Niektóre pożyczyłem od znajomych, niektóre kupiłem. Niektóre są bardzo stare. Tak. Mogę zobaczyć, kto czyta w mojej czytelni. No proszę. 4 osoby. 4 osoby czytają te same książki. Mogą też dodawać te książki. Mogę zaprosić nowe osoby z moich znajomych. Mogę też wysłać maila tutaj. Tak, wyślij maila.
Jak te osoby zupełnie jeszcze nie są w PeopleRead.me. Dobrze. Zobaczmy teraz znaczy coś ciekawszego. Mianowicie wszystkie moje czytelnie naraz. To jest fajny widok. Zobaczcie, wszystkie książki, do których mam dostęp w różnych czytelniach. Mogę je przewijać także poziomo. Bo czasami czytelnie mają dużo książek. A czasami mało. Tak. Przełączmy się do czytelni mojego kolegi. O, ma te same książki co ja, przynajmniej część inną część. Zobaczmy, co kto w tej czytelni czyta. Tak. No i teraz możemy na przykład zobaczyć, co czyta Juan Hormiguero. Co czyta Juan? Dziwne rzeczy. Proroctwa Judy. Nad morzem. Juan. Lektury szkolne czyta. Czyli Juan jest jakiś nieduży chyba. O, ale ma mnóstwo książek, jak widzicie. Czasami taką książkę można też przeczytać. O, tej nie można. Widzicie, jest napisane, że jest prywatna. Czyli wysłaliśmy prośbę o udostępnienie. Poszła od razu, może Juan mi tą książkę pożyczy. Zobaczmy inną książkę. Sklep cynamonowy. O, to można w całości przeczytać. Bruno Schulza. O, tak by to stara książka, ale jara. Tak? A, to jest książka w formacie PDF. To ona akurat nie będzie czytana na tym. Zobaczmy, co jeszcze mamy. Co czyta Mira?
Czekamy na Mirę. Niektóre książki się powtarzają. Zobaczmy tą książkę. O, to można czytać. Czy Mira pozwoliła mi ją czytać? Książka się pobiera? Ojej. Dla sali. O, spis treści. Spisy treści są nudne. Proszę. Mamy książkę. Taką książkę, którą pożyczyliśmy od Miry. Ją czytamy. Ona także wylądowała w naszej własnej czytelni. Takiej, która się nazywa tak samo jak my. To jest nasza podstawowa czytelnia. Gdzie ona wylądowała pewnie na końcu. Tak. O ile dużo książek jest w mojej czytelni. No tak. Gdzieś wylądowała. No. Także książki, które pobierzemy z innego miejsca, się kopiują do nas i także możemy też je czytać. No, to było o tym, jak czytać po książki i jak przeglądać czytelnię. O tym, jak je szukać, to będzie w następnym odcinku.